Dzięki, śpiewam tak jak na nucie u Gen Z. Dziś z dumą zamykam powieki, wstrzymuję łzy. Dla mnie to ty jesteś wielki. Dzięki, stoję na scenie tylko dlatego, że ty jesteś ze mną. Spełniam marzenie i gdyby nie czas, to bym tu z tobą mógł zostać na wieczność. Wiem to na pewno, że moi rodzice wciąż pękają z dumy, jak widzą, że pomimo burzy ja idę do góry i nic nam nie burzy. Ścian naszej miłości są trwałe jak mury. O, i za to was kocham. Za spokojny dom, taki naprawdę, a niektóry był tylko na pokaz. Kiedy po nocach w pokoju był pokój i nigdy nie wojna. Więc zobacz, szczęście dzieciaka chowam głęboko w mych oczach.
Podnosimy w górę dłonie, żeby sięgnąć gwiazd. Wokół milion smutnych spojrzeń, niech zajrzy w nie blask. Podnosimy w górę dłonie, żeby sięgnąć gwiazd. Wokół milion smutnych spojrzeń, niech zajrzy w nie blask.
Stoję na scenie, popatrz, z mym przyjacielem. Graliśmy w gry, dzisiaj to gramy koncerty. Graliśmy w Lola, dzisiaj się nago śmiejemy, we made it. Zawsze już będę wam wdzięczny za to, że byliście ze mną. Nawet jak były te gorsze momenty i nawet jak przeżyłem piekło albo poznałem to piękno. Kiedy popełniałem błędy, zgaduję, że będzie następny, a zanim kolejny, to mogę być dzisiaj spokojny, a nawet pewny, że macie me plecy, we made it. Chociaż problemów już widziałeś tony, to ja dziękuję ci, że jestem zdrowy wciąż. Emocji pełne strony, wreszcie dzisiaj jestem spełniony.
Podnosimy w górę dłonie, żeby sięgnąć gwiazd. Wokół milion smutnych spojrzeń, niech zajrzy w nie blask. Podnosimy w górę dłonie, żeby sięgnąć gwiazd. Wokół milion smutnych spojrzeń, niech zajrzy w nie blask.